Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie wymaksujemy Nani, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to chciałbym, abyś zostawił łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Wbijmy tak z pięć tysięcy łapek w górę yy, oraz oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale, ponieważ ścigamy się z rostem. Kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, jak na razie wygrywamy, więc idzie bardzo dobrze. Ale rost jest już za nami, więc jak możesz, to zostaw subika. Wiem, że pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, mnie nie subskrybuje, więc zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z odcinkami oraz live'ami. No i dobra, przechodzimy sobie do postaci. Wchodzimy sobie w brawlerów, zjeżdżamy sobie na dół, Nani jest tutaj, ok, bierzemy sobie Nani. No jak widzicie, nie mam jeszcze niestety Star Powera, ale wchodzimy sobie w sklepik i co my tutaj mamy? Mamy oczywiście Star Power do Nani oraz jest oferta. Jeżeli chcecie, abym tą ofertę kupił na moim drugim koncie, czyli na koncie Mała Panda, no to zostawcie pod tym odcinkiem, a dajmy siedem tysięcy łapek w górę i kupuję na tym drugim koncie właśnie tą ofertę. I chyba będę miał od razu gemy już na karnet, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Ale dobra, kupujemy sobie Star Power, Star Power już odblokowany. No i w tym momencie mam już wymaksowane konto, zobaczcie, wszystkie Star Powery, wszystkie gadżety już są na moim koncie. Bierzmy sobie tutaj to, ok. No tutaj bardzo fajny Star Power, więcej zadaje właśnie ten ulcik, to będzie naprawdę bardzo spoko, więc myślę, że sobie możemy zagrać mm, jakiegoś duoska, chociaż zobaczmy, jakie mamy misje jeszcze. Tutaj mi brakuje dosłownie trzech poziomów, myślę, że odcinka wam o tym nie będę robił, bo mogę to nawet dzisiaj dobić, jak dobrze pójdzie, bo jak widzicie, mam troszkę tych misji. Mamy misję na Siege'a oraz Brawlballa, no na Brawlballa taka nieciekawa mapa, na Siege'a niestety też, więc polecimy sobie najpierw z duoskiem, a potem myślę, że sobie zagramy jeszcze jakiegoś Gem Graba i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że chociaż nie spadnę z y, tych pucharków, które mam, chociaż ostatnio spadłem już o osiemdziesiąt pucharków, miałem siedemset osiemdziesiąt, teraz mam niecałe siedemset, ale myślę, że dzisiaj sobie powbijam już topkę polską. Jeżeli mi się uda wbić dzisiaj top jeden w Polsce, no to jutro będziecie mieli o tym odcinek. Yy, mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ yy, chyba dosyć spoko mapka jest na Gem Graba, ale to jeszcze sobie sprawdzimy potem. Yy, więc będę to wbijał z teamem oczywiście. Ładnie Piperka zdjęła to max. Bardzo dobrze. No i ta Piperka raczej tutaj padnie. Ja idę z lewej strony, Piperka z prawej. No nie, tutaj nie ma szans, żeby wygrała, chociaż nie, no dobra. Bardzo ładnie, jeden team mniej. O nie, Szelka, dobra, ja leżę. Nie no, to jest masakra po prostu. Jakie mam przeżyć niby, skoro ja mam, kurde, trzy tysiące H P, a ona bije po dwa tysiące na daleko. Wystarczy, że dwa razy tam końcówką mnie trafi, ja już leżę. Więc to jest totalnie yy, bez sensu, bo nie miałem w ogóle szans uciec, bo i tak by mnie dogoniła nawet, ponieważ miała soczek i szybciej biega, szybciej strzela i ogólnie wszystko robi szybciej.
Yy, Okej, Tabi nie dosta- dostała, okej, ale nie mam szans ją pokonać tutaj, no niestety, jeszcze ona ma ten lepszy strzał, ściąga mnie na hita, osiem cubów ma, jeszcze ma ulta. Będzie ciężko przeżyć, chociaż mam nadzieję, że ta Piperka zdąży się zrespić. Nie trafiłem, ajajaj. Dwie sekundy zostały, dobra, Piperka respi się ładnie, ja mam ulta, dobra, używam ulta i teleport za chwilę. Teleport, dobra, teleportuję się, bo prawie ona mnie mogła trafić, szczerze mówiąc. Ona tam wychodziła za tej ścianki, mogła mnie trafić i bym się nawet nie zdążył steleportować. Yy, ojej, teraz chyba padnę, teraz chyba padnę, zostało pięć sekund. Nie trafili mnie na szczęście. Dobra, odpuszcza mi, dobra, idę tu na środek, chociaż tam może być team. Ajajaj, tam jest jakiś kruk, nie no, patrzcie, ile tu jest osób. Ej, w ogóle już jest Red Dragon Jesse, nawet nie wiedziałem. Dzisiaj jest już dziewiąty, tak szybko to mija, że masakra. W ogóle codziennie mam taki sam dzień praktycznie, serio. Codziennie robię praktycznie to samo. Mm, jedynie co to co dwa dni są live'iki, więc w sumie nie robię codziennie to samo, ale mega podobne mam te dni codziennie. Dajcie znać w komentarzach, jak to u was wygląda. No niestety trzecie miejsce, ale zagramy sobie, myślę, że jeszcze jedną gierkę, no i może zdobędziemy chociaż top dwa. Jakaś ta mapka nie jest najlepsza na Nani, bo troszkę jest sporo tych ścianek i nie jest tak łatwo właśnie trafiać, ale myślę, że jeśli po tej gierce już nam nie pójdzie, no to zagramy sobie po prostu mm, zwykło, zwykłego gem graba i wtedy myślę, że tam już będzie o wiele łatwiej wygrać meczyk, ale to się już okaże za chwilę. Mamy w teamie Pamkę. Pamka nie jest jakoś najgorsza, ogólnie Pamka jest spoko na wszystkie showdowny, na solo czy na duo, tylko ta Pamka nie ma star powera z tego co widzę, ale mimo tego, aha, miałem powiedzieć, że mimo tego porobiła właśnie Bula, ale zaraz po tym padła. Ja na szczęście porobiłem Poco, więc jest dosyć spoko jak na razie. Tam idzie jakiś Leon, dziewięć cubów jeszcze soczek zbiera, ajajaj, może być ciężko. Dobra, ja mam ulta w razie czego. Mm, Okej, tu jest jeszcze jakiś Brock z tym Poco. Ojej, będzie ciężko, ale dobra, przetestujemy sobie, jak ten ult będzie tutaj zadawał damage. Czy ja ściągnę tego Leona na hita? Chyba nie, ale dobra, spróbujemy, zobaczymy, ile zadam. pięć tysięcy prawie, nice. Zostali oni wszyscy porobieni, została jedynie ta Ems, która raczej tutaj tych cubów właśnie nie weźmie. Bardzo ładnie, ja poczekam, aż Pam się zrespi. Niech ona zbierze to wszystko, ja już mam ile cubów? dziewięć, dobra, nie jest najgorzej, szczerze mówiąc. Tu mamy Broka, Brock będzie miał soczek. Yy, nie, Poco ma sok, dobra, gdyby Brock miał soka, to by było ciężko, ponieważ najprawdopodobniej by mnie zabił, gdyby użył właśnie ulta, te rakiety zadawałyby naprawdę sporo damage'a, ale teraz mimo wszystko i tak chyba padnę, chociaż mogę się uleczyć, zabiję tego Poco, ładnie. Yy, no i tego Broka ściągam na dwa hity.
Więc jest szansa, że jeszcze coś tutaj zrobię. Okej, idzie tutaj Leon, który zbiera tego Power Cube'a najgorzej. Używam sobie ulcika, powinienem go trafić, zobaczymy. Dobra, jest tutaj pięknie, sześć tysięcy dwieście aż zadaje. Wow, naprawdę sporo już zadaje, zadaje tym ultem. W sumie około y, ilu? cztery, cztery i pół tysiąca chyba zadaje bez żadnego Power Cube'a, więc to jest naprawdę sporo damage'a. Okej, musimy porobić ten team tutaj nad nami, czyli ten Poco właśnie. Yy, Okej, oni zostali porobieni, teraz Emz jeszcze. Nie no, czemu ja jej nie trafiam tym auto-aimem? Co jest nie tak? Dobra, top dwa, top dwa jest dobrze, przynajmniej będę miał dodatkowe pucharki. Padliśmy, ale mimo wszystko top dwa, czyli plus siedem pucharków. Tak jest, mamy już ile? sześćset dziewięćdziesiąt dwa pucharki, okej, nie jest najgorzej, więc teraz sobie zagramy meczyk na Gemgrabie. No i mam nadzieję, że na Gemgrabie już nam pójdzie lepiej niż na tym duo, bo tak średnio, tak średnio bym powiedział, że nam szło właśnie. Yy, więc dobra, bierzemy sobie Gemgraba, startujemy z giereczką, no i mam nadzieję, że uda mi się właśnie wygrać tą giereczkę. A, jako że teraz już mam też już Star Power właśnie do Nani. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę, to wbijam Nani na tysiąc pucharków. Tak, wbijam Nani na tysiąc pucharków, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę. Wiem, że to jest bardzo dużo, ale ja już mam problemy wbijać osiemset na Nani. No może nie takie duże problemy, ale no nie jest już tak łatwo jak z innymi postaciami, więc wbicie tysiąc będzie naprawdę ciężkie, ale zrobię to, jeżeli wbijecie te dziesięć tysięcy łapek w górę. Jeszcze nie wiem, na jakim trybie będę wbijał, ale raczej na Gemgrabie może, bo w sumie no spoko idzie na tym Gemgrabie. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Yy, Okej, skupiamy się na giereczce, żeby giereczkę ugrać. Jak na razie mamy pięć gemów, oni mają jedynie dwa, więc nie jest najgorzej. Zabity jeszcze Gale, tam gdzieś Szelka kampi w tych dużych krzakach po prawej stronie. Yy, my ich bardzo ładnie na razie robimy. Mamy już sześć gemów, ok, ja mam jeszcze ulta, w razie czego bardzo ładnie na razie idzie. Już mamy osiem gemów, w razie czego mam jeszcze ulcika. Okej, tutaj wychodzi ta szelka, więc może być niebezpiecznie. Czemu ją nie trafiłem? No nie, musiałam je akurat wtedy zultować, to jest najgorsze, powinni to poprawić. Dlaczego jak ktoś ultuje, na przykład Nani, albo go stunuje, albo nie wiem co robi jeszcze. Eee, aha, jak Gale jeszcze odbija ultem, to wtedy też nie mogę używać ulta, to jest głupie. Nie no, jeszcze mam lagi, masakra, serio. Nie mówcie, że to przegramy, jak to już był prakty... Dobra, zabili to, nice. Barley ma gemy, nie no serio. Dobra, ulta muszę naładować, muszę naładować ulta, spokojnie. Ale dostał Barley teraz, nie no, muszę go zabić.
Dobra, obijam teraz Gale'a, żeby nie zabił nam Karla. Pięknie, Karl ma wszystkie gemy, teraz zabić Szelkę jeszcze. Ładnie trafiam, pięknie zabiłem ją, super. No i mam nadzieję, że ten Karl tam ucieknie. Raczej powinien sobie dać radę, jeszcze mogę w razie czego ulta użyć. Ems tam ładnie ich ciśnie, dobra, nie no, już nie mają szans teraz, nie mają szans wygrać. Bardzo ładnie jeszcze się steleportuje, pięknie, udało nam się to wygrać, chociaż było bardzo blisko i byśmy przegrali meczyk. Na koniec już dosyć ładnie tam strzelałem tymi strzałami, więc no w sumie nie jest najgorzej. Nie jest najgorszą postacią nani, jest naprawdę spoko, tylko wymaga dosyć dużego skilla, no nie powiem, że nie. E, dobra, mamy kolejny, nie, nie mamy jeszcze kolejnego poziomu karnetu, ale brakuje mi jedynie trzy poziomy, więc do końca tego tygodnia na spokojnie sobie to dobiję e, i będę już miał tego skina, chociaż nie będę go jeszcze odbierał. Poczekam sobie, aż wyjdzie nowa postać, nie chcę marnować właśnie tych megaboxów. No i tak jak mówiłem, siedem tysięcy łapek w górę i otwieram tą ofertę na moim drugim koncie. Myślę, że to będzie spoko, tam może mi wylecieć jakaś postać. Zapraszam was oczywiście również do klanu The Farell Team, przyjmujemy aktualnie od dwudziestu jeden tysięcy trzystu, więc wpadajcie, jeżeli macie tyle pucharków. A ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że taki materiał wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!